Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Mocny Fundament. Cieszę się, że dzisiaj po raz kolejny mamy możliwość wspólnie pochylać się nad Słowem Bożym. Jak widzicie, jestem w lesie, jest pięknie, zielono. Słoneczko właśnie skryło się za chmurami, ale jest w miarę ciepło, troszkę wieje. Za mną znajduje się pomnik Gutenberga, który pierwszą książką, jaką wydrukował po wynalezieniu prasy drukarskiej, była właśnie Biblia. I on tutaj właśnie Biblię trzyma pod pachą, taką wielką, masywną, tak jak kiedyś w tamtych czasach były takie właśnie. Nie takie zgrabne, małe, jak dzisiaj dysponujemy, czy w smartfonach, tylko właśnie potężne, masywne knigi takie i bardzo, bardzo cenne przede wszystkim, pięknie, bogato zdobione. Otaczano wielką czcią i szacunkiem Pismo Święte, jeżeli już ktokolwiek je posiadał. Nie inaczej powinno być również i dzisiaj. Cieszę się, że między innymi po to właśnie powstał kanał Mocny Fundament, żeby okazywać szacunek Słowu Bożemu i z otwartym umysłem i sercem badać i pojmować to, co ma nam Bóg przez nie do zakomunikowania. Dzisiejszy fragment, który chciałbym poruszyć, jest zapisany w księdze proroka Izajasza w 65 rozdziale i tam wersety 17 do 19. Oto ja stworzę nowe niebo i nową ziemię i nie będzie się wspominało rzeczy dawnych i nie przyjdą one na myśl nikomu, a raczej będą się radować i weselić po wszystkie czasy z tego, co ja stworzę. Bo oto ja stworzę z Jeruzalemu wesele, a z jego ludu radość i będę się radował z Jeruzalemu i weselił z mojego ludu, i już nigdy nie usłyszy się w nim głosu płaczu i głosu skargi. Przepiękna obietnica, bardzo wartościowa, zwłaszcza że odnosi się bezpośrednio do naszych czasów. Jest cytowana również w Księdze Objawienia, która to jest księgą zawierającą przesłanie dla ludu Bożego czasów końca, czyli na nasz czas, dla nas. I tutaj Bóg mówi, że gdy stworzy nowe niebo i nową ziemię, nie będzie się wspominało rzeczy dawnych, nawet nie przyjdą nikomu na myśl. Więc wszelkie troski, problemy, słabości, smutki, negatywne przeżycia, zranienia, to wszystko obróci się w niwecz, to wszystko będzie skasowane z naszej pamięci. To będzie coś, co nas ukształtowało do Królestwa Bożego. Coś, co przygotowało, przemieniło nasz charakter, abyśmy mogli się tam znaleźć. Natomiast nie będzie się tego bez ustanku rozpamiętywać i ciągle karmić tym umysłu i na nowo tego przeżywać. Tak jak dzisiaj czasami robimy, że przez lata potrafimy wspominać jakieś urazy, jakieś problemy, jakieś przykre sytuacje i dręczyć się tym, i niszczyć psychicznie, i smucić się, i dołować. Pan Bóg mówi, nadejdzie taki czas, kiedy już nigdy więcej nie będzie czegoś takiego. Nigdy więcej. I tutaj jest powiedziane, że będą się raczej radować. Cały lud Boży będzie czuł się szczęśliwy. Każdy człowiek, który znajdzie się w Królestwie Bożym, będzie radował się jeden z drugiego, będzie okazywał miłość jeden drugiemu. To jest coś niesamowitego. Szczerze wam powiem, że tęsknię niesamowicie za tym czasem. Tęsknię za Jezusem, tęsknię za Jego powtórnym przyjściem. Tęsknię za tym, żeby w końcu znaleźć się w domu, tam gdzie faktycznie przynależę. Tam, gdzie Pan Bóg chce widzieć również ciebie. Tam będzie miejsce wiecznej szczęśliwości. Nikt nie będzie nikogo gnębił, nie będzie nikomu podkładał świni, nie będzie nikogo zasmucał słowami i czynami, nie będzie doświadczał ani przekazywał niczego negatywnego i bolesnego. Będziemy mogli w końcu odpocząć pod każdym względem, fizycznie, psychicznie, duchowo i być po prostu wolnymi ludźmi, wolnymi w Chrystusie. Biblia mówi, że jeżeli Chrystus nas wyswobodzi, prawdziwie wolnymi będziemy. Tej wolności możemy zasmakować już tutaj i teraz, kiedy przebywamy z Bogiem w modlitwie, kiedy studujemy Jego Słowo, kiedy przeżywamy z Nim doświadczenia, kiedy doświadczymy błogosławieństwa sabatu. Ale to wszystko są tylko zapowiedzi, zwiastuny tej lepszej rzeczywistości, która już wkrótce nadejdzie. Więc zamiast skupiać się na jakichś pandemiach, wirusach, zamiast skupiać się na powszechnym wariactwie, na jakichś problemach, na tym, co cię gniecie. Ja nie mówię, że masz tego nie odczuwać, jesteś człowiekiem, każdy z nas przeżywa takie trudne chwile. Ale skup się na Jezusie. Wlep w Niego swój wzrok. Skoncentruj swoją uwagę na Nim. Bo to Ty decydujesz tak naprawdę, wokół czego lub kogo krążą Twoje myśli. Czym zajęty jest Twój umysł, co mu dostarczasz.
Możesz wznieść się ponad to, co obecnie rozgrywa się w twoim życiu. A Bóg daje tego możliwość właśnie poprzez karmienie nas Słowem Bożym. I tutaj jest powiedziane, że nie tylko lud Boży będzie się radował, nie tylko my będziemy szczęśliwi, sam Bóg będzie się cieszył z tego i weselił, że Jego lud będzie z nim. Księga Objawienia mówi, że sam Bóg zamieszka z nimi i otrze wszelką łzę z oczu ich. I śmierci już nie będzie, i bólu, smutku, krzyku, mozołu już nie będzie. Bo to, co pierwsze, to, co grzeszne, przeminęło. Tutaj jest powiedziane, że nigdy już nie usłyszy się głosu płaczu i głosu skargi. Niesamowita wizja. To nie jest jakieś science fiction. To nie są czcze jakieś obietnice. To nie są bajki. Pismo Święte mówi i sam Bóg to potwierdza, że słowa te są pewne i prawdziwe. Pytanie tylko, czy w to wierzysz? Czy masz jedynie świadomość tego, że coś takiego jest w Biblii napisane? Czy tęsknisz za tym? Czy pragniesz tego z całego serca i z całej duszy? Bo czasami mam wrażenie, że my jako ludzie, nawet chrześcijanie, wierzący, niezależnie z jakiej denominacji, nie mamy szczerego pragnienia powrotu Chrystusa w swoich sercach. Jesteśmy bardziej przerażeni tą myślą. Panicznie się tego boimy. Gdzieś tam w swoim umyśle myślimy sobie, Panie Jezu, no fajnie, żebyś przyszedł, ale jeszcze nie teraz, bo muszę zrobić to, bo muszę zrobić to, bo mam jeszcze takie plany, bo jeszcze chciałbym to, bo nie jestem gotowy. Tak naprawdę nikt z nas nie jest gotowy. I zawsze znajdzie się coś, co moglibyśmy zrealizować, co moglibyśmy zrobić lepiej, co chcielibyśmy rozwinąć. Ale Jezus powiedział wyraźnie, skupcie się na Królestwie Bożym i wszystkim, co Jego dotyczy. A wszystko inne, co jest wam potrzebne, będzie wam dodane. Już ty musisz sobie odpowiedzieć na to pytanie, drogi słuchaczu, czy swoje myśli skupiasz na Królestwie Bożym? Czy raczej skupiasz na swoich potrzebach, na pragnieniach ziemskich, na pragnieniach tego świata? Jezus powiedział, że mamy żyć na tym świecie, ale nie być z tego świata. Jak to jest możliwe? Fizycznie musimy tu przebywać. Musimy pracować, musimy działać, musimy wykonywać różne obowiązki, ale nasz umysł może być zajęty niebiańskimi sprawami. Dlatego Paweł wzywa nas do odnowienia umysłu.
Dlatego zastanów się, jakie są twoje priorytety życiowe? Do jakiego świata przynależysz? Czy skupiasz się tylko na tym, co jest tu i teraz? Czy jesteś świadomy, że jesteś zaledwie pielgrzymem tutaj na tej ziemi? Że masz do odegrania tutaj pewien epizod, ale to nie jest twój dom. Paweł w liście do Filipian 3:20 mówi: nasza zaś ojczyzna jest w niebie, skąd też Zbawiciela oczekujemy, Pana naszego Jezusa Chrystusa. Jesteś człowiekiem z nieba. Jesteś niebiańskiego pochodzenia. Nie tak jak Chrystus. Chrystus przyszedł bezpośrednio z nieba, ale przez przyjęcie Jego ofiary mamy prawo nazywać się i stać się dziećmi Bożymi i przez odnowienie przez Ducha Świętego. I jako tacy jesteśmy obywatelami Królestwa Niebios. A jeżeli tak, to co powinniśmy reprezentować sobą w tym świecie? Pomódlmy się. Panie Boże, chcemy Ci bardzo podziękować za to, że dzisiaj mogliśmy rozważyć pokrótce ten fragment. Prosimy Ciebie bardzo o to, abyś pomógł nam myśleć bardziej o tym, co w górze, nie o tym, co na ziemi. I abyśmy, Panie, godnie reprezentowali Cię tutaj każdego dnia. Spraw, abyśmy potrafili w codziennym swoim życiu częściej myśleć o wieczności. Abyśmy, Panie, nie skupiali swojej uwagi wyłącznie na tym, co jest tu i teraz, co jest ziemskie, co jest przemijające, ale abyśmy rozmyślali i tym samym coraz bardziej pragnęli tej niebiańskiej rzeczywistości, którą przygotowałeś dla nas i obiecałeś, że wrócisz po nas. Widzimy, Panie, co się dzieje. Widzimy, co rozgrywa się obecnie na świecie. Każdy gdzieś podświadomie czuje, że tej ziemi zostało niewiele czasu. Nie wiemy ile. Ty powiedziałeś, że nikt nie zna dnia ani godziny, ale dałeś też znaki, po których mamy poznawać, że ów czas się przybliża. Daj, Panie, abyśmy byli czujni i przez Twego Ducha Świętego wszczep nam w serca tęsknotę za Tobą, taką, jakiej nie odczuwaliśmy do tej pory. Abyśmy, Panie, nie przywiązywali się do tego padołu ziemskiego, Ale abyśmy pragnęli całym sercem powrotu do niebiańskiej Ojczyzny. Przyjdź już wkrótce, Panie Jezu, i zabierz nas do domu. Modlimy się o to w imieniu Pana Jezusa. Amen. Dziękuję Wam, kochani, za uwagę. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału Mocny Fundament. Śledźcie również mojego fanpage'a na Facebooku Mocny Fundament, również Instagram. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.